Dzień dobry wieczór, jest dziewiąty dzień marca, do końca roku pozostało dwieście dziewięćdziesiąt siedem dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Dominik, Grzegorz, Katarzyna oraz Samanta. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Statystyki Polskiej. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Przed sądem w Grudziądzu rozpoczął się proces Anny Walentynowicz oskarżonej o zorganizowanie strajku w Stoczni Gdańskiej. W stanie wojennym w P R L internowana po rozbiciu siłą strajku w Stoczni Gdańskiej. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Anna Walentynowicz stanęła przed sądem w Grudziądzu oskarżona o udział w organizacji strajku w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Na rozprawę przyjechał Lech Wałęsa. Walentynowicz skazano na półtorej roku pozbawienia wolności w zawieszeniu. Do zakładu karnego trafiła czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku za udział w próbie wmurowania tablicy upamiętniającej górników kopalni Wujek. Z więzienia w Lublińcu zwolniono ją w kwietniu następnego roku. piątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku ze względu na zły stan zdrowia oskarżonych sąd w Katowicach na czas nieokreślony odroczył proces Anny Walentynowicz i Ewy Tomaszewskiej, aresztowanych pod zarzutem zorganizowania manifestacji w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego pod krzyżem przy kopalni węgla kamiennego Wujek w Katowicach. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Sejm R P przyjął uchwałę o skróceniu swej kadencji. Według Konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego Sejm może skrócić swoją kadencję uchwałą podjętą większością co najmniej dwóch trzecich głosów ustawowej liczby posłów. Przegłosowanie takiej uchwały równoznaczne jest ze skróceniem kadencji Senatu. Po samorozwiązaniu się Sejmu prezydent R P zarządza wybory i wyznacza ich datę na dzień poprzedzający nie później niż w ciągu czterdziestu pięciu dni od dnia przegłosowania skrócenia kadencji Sejmu. Podjęcie decyzji o skróceniu kadencji nie powoduje zmian w zakresie obowiązków i uprawnień parlamentu. Sejm i Senat mają prawo zbierać się na posiedzenia, uchwalać ustawy oraz wykonywać swoje funkcje kontrolne. Zakończenie dotychczasowych kadencji następuje w przeddzień pierwszego posiedzenia nowego wybranego Sejmu.
Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku dwa tysiące siódmym w Londynie otwarto nowy stadion Wembley. Nowy Wembley jest jednym z najdroższych sportowych obiektów, jaki kiedykolwiek powstał. Inwestycja pochłonęła koszt niemal siedmiuset sześćdziesięciu milionów funtów. Projekt stadionu zakładał, że będzie to stadion wielofunkcyjny, a zatem oprócz rozgrywania tutaj meczów piłkarskich i obu odmian rugby można organizować zawody lekkoatletyczne, żużlowe, a także koncerty muzyczne i inne imprezy. Pojemność stadionu wynosi równe dziewięćdziesiąt tysięcy miejsc siedzących, jednak w przypadku zawodów lekkoatletycznych zmniejszana jest do około sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Wynika to z konieczności demontażu najniższych partii trybun i przykrycia ich specjalnym podestem, aby w ten sposób uzyskać wymaganą powierzchnię do instalacji bieżni. Trybuny nowego Wembley są trzypoziomowe. Najniższy poziom liczy trzydzieści cztery tysiące trzysta trzy miejsca, środkowy to szesnaście tysięcy pięćset trzydzieści dwa miejsc, a najwyższy trzydzieści dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć miejsc. Trybuny są konstruowane w taki sposób, że zapewniona jest doskonała widoczność z każdego miejsca na stadionie. Stadion posiada rozsuwany dach. Ponadto zastosowano tutaj niespotykane dotąd rozwiązanie techniczne, a mianowicie w czasie rozgrywania meczu w słoneczny dzień część dachu może być zdalnie pochylona i ustawiona w taki sposób, aby na murawie nie powstały cienie, które przeszkadzają w przekazywaniu transmisji telewizyjnej. Inaczej mówiąc, cień może być przesuwany z boiska na trybuny. Charakterystycznym elementem konstrukcyjnym i architektonicznym, który wyróżnia nowy Wembley, jest stalowy łuk, który przebiega nad stadionem. Ma on sto trzydzieści trzy metry wysokości i trzysta piętnaście metrów długości. W nocy łuk jest podświetlany mocnym światłem, co powoduje, że można go dostrzec nawet z najdalszych zakątków Londynu. Rok dwa tysiące dwunasty. Rozpoczął się czterodniowy izraelsko-palestyński konflikt zbrojny. dziewiątego marca w odwecie na ostrzał rakietowy izraelskie lotnictwo dokonało bombardowania Gazy, w którym zginął Zahir al-Qasi. Jeszcze tego samego dnia bojówki Ludowych Komitetów Oporu przystąpiły do ponownych ostrzałów rakietowych. Rakiety, które spadały na terytorium Izraela, raniły troje cywilów. Podczas ataków wykorzystywano system obrony Żelazna Kopuła. Chronologicznie wystrzelone rakiety przez palestyńskich bojowników. Dwie rakiety spadły na samorząd regionu Eszkol. Wczesnym wieczorem cztery rakiety Grad nad Esztod, Gan Jawe i Kirjat Malachi zostały przechwycone przez Żelazną Kopułę. Późnym wieczorem kilka rakiet spadło na miasto Berszewa. Jedna rakieta została przechwycona przez Żelazną Kopułę.
Sześć rakiet Kasam spadło na samorząd regionu Shar Negev, samorząd regionu Sedot Negev oraz samorząd regionu Eszkol. W odpowiedzi izraelskie lotnictwo dokonało nalotu na strefę Gazy, w wyniku którego śmierć poniosło piętnastu rebeliantów, którzy przygotowywali wyrzutnie rakietowe do wystrzelenia kolejnych pocisków. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie dwudziestej. A tymczasem to wszystko. Dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.